Dobra, oni już stoją.
Ale śliznęło.
O kurwa, ale śliska jest ta kałuża.
O kurwa. Uważaj, Adam. O, wolniej przejechałeś, widać.
Ja już jestem nauczony doświadczeniem z treningu. Jest.
Fajny ten drift serwer. Może z kontratrakcję wyłączę?
Proszę cię bardzo.
Ale czasami strasznie blokuje to auto.
Ej, wyprzedzać Worus w takich warunkach?
Nie, nie!
<laughs> Ale weź, ale kusi mnie strasznie.
Za Orusz. Zrób sobie miejsce przed Orusz, daj mu zwolnić, a ty wtedy, wiesz, zaradinią od razu. Jak byk rozpędzony.
Ja bym się bał w ogóle wyprzedzać w tych warunkach.
Dobra. Posłuchałem Pawła i niestety dwóch wyprzedziłem, kurwa, tak.
Niestety.
Kurwa, no bo wiesz, Worus to bym jednego zrobił, ale jak?
A, ale jakbyś za to skończył, gdyby nie wyszło.
A kurwa, tak jak ja lubię najbardziej.